Proszę pana prezydenta o powtarzanie za mną roty przysięgi. Obejmując zwoli narodu Urząd Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Obejmując zwoli narodu Urząd Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Uroczyście przysięgam. Uroczyście przysięgam, że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji. Że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji będę strzegł niezłomnej godności narodu będę strzegł niezłomnej godności narodu niepodległości i bezpieczeństwa państwa niepodległości i bezpieczeństwa państwa a dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli a dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem tak mi dopomóż bóg